Jak się bawicie? Zacząłem jak rokowiec, a ja się źle czuję. I to sobie wyobraźcie, trzyma mnie to od roku. I to nie jest to, co myślisz. Słuchajcie, równo rok temu pograli nasi w Korei. Czułem, że będą się śmiały same kobitki. 16 lat czekałem na Polskę w mistrzostwach. A w domu przed telewizorem od 3 maja. I to nie jest takie śmieszne, bo chciałem sobie zająć dobre miejsce, rozumiesz? No. Chodziło mi o to, żeby moja pusia wiedziała, gdzie będę siedział. No. Żeby mi nie latała tam i nazad. Bo kobieta jest taką konstrukcją. Właśnie wtedy, kiedy masz mecz, to ona dryp, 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 dryp. Kwiatki idzie podlać. No. Taką konstrukcją, panowie, jest kobieta. No. Co będziemy tu dużo opowiadać. Ale mało tego, słuchajcie. To, że idzie, to niech idzie, no. Niech coś zrobi dla ojczyzny. Tylko jest problem, bo zaraz będzie wracać, no. Kiedyś mi tak przeszło, jak strzelili gola, a wracała, jak był replay. Już dopiero mi sąsiad po meczu powiedział, że było 1-0. Albo się zamknie w kuchni i siedzi i nie wyjdzie. I nie potrzebuje oglądać meczu. I jedyny problem, kiedy podać obiadek? Kiedy? Po meczu! To ona mnie pyta, to znaczy kiedy? No to teraz mi powiedzcie, panowie, czy jest choć jeden facet na świecie, który by zapytał, ile trwa mecz? A kobieta zapyta i to się nawet nie wstydzi. Mecz ile trwa? Od 1856 roku. Odkąd Anglicy wymyślili kopanie jelita cielęcego, mecz ma 90 minut. Wszystko. A kobieta tego nie wie. Ile, ile? 90. Dobra. Ma ten zegarek w kuchni do gotowania jajek. I siedzi i czeka. I ty masz mecz, a tam masz z kuchni. Moja pusia, sędzina techniczna tego meczu. Ona akurat będzie wyliczała, ile chłopaki mają grać. 90 mija. Niosę mojemu misiowi nie teraz, bo jest dogrywka.
No i panowie, formalnie pytam, no o co mogła spytać Pusia? No pewnie, że tak, no. Ile trwa dogrywka? Od 1911. Dogrywka 2 razy 15 minut. Dobra, i masz tak zwany replay. Ty masz mecz, a Pusia 30 szybciej mija. Niosę. Nie teraz, bo są rzuty karne. No i co, panowie? No pewnie, że tak. No. Ile trwają rzuty karne? No? Rzuty karne ile trwają, no? No ile? Chwilę. I daj mi spokój, Pusia, z tym obiadem. Nie drażnij się ze mną, bo nie zjem. I ona wie, że mogę nie zjeść. I jest. I oświadczam ci, Pusia, jak mi w trakcie mistrzostw chociaż raz przetniesz linię łączącą ekran z moimi oczami, jedziesz do matki. I święty spokój. Taką konstrukcją jest kobieta. A przepraszam, co było przed mistrzostwami, jak grali te sparingowe? Powiedziałem krótko, Pusia, wyjdź choć na chwilę z tego bunkra. Przyzwyczajaj się, bo mistrzostwa będą trwały 30 dni. 3 mecze dziennie. Trenuj. No chodź tu, bo tak grają, że nie mam do kogo kląć, no. Chodź tu usiądź przy swoim panu. To szła, ale jak na ścięcie. Uśmiechnij się, bo dostąpiłaś zaszczytu obejrzenia ze mną meczu, no. To siedzi i już po 5 minutach tam patrz, bo tam grają, bo szału dostanę. To ona akurat ogląda. Ja oglądam mecz, a ona swoje mieszkanie. Od razu jej strzeliłem. O malowaniu nawet nie myśl. Chyba że po mistrzostwach. Po 10 minutach nuda, nuda. Nie krzycz, bo są drzwi od balkonu otwarte, no. Jeszcze koledzy usłyszą. Nuda, tylko jak pójdzie do koleżanki, to 2 mecze pod rząd przepaplają. I jeszcze słuchajcie, co planują w maju. Krysiu, jak pójdziemy ze swoimi chłopami na Sylwestra w maju, to nie jest nuda. To mi dorać, czy se związać, czy se rozpuścić. A ta jej na śmiertelnie poważnie mówi, no nie wiem, czy wtedy będzie zimno, czy ciepło. Tak. Upały będą. W kostiumach pójdziecie. Taką konstrukcją jest kobieta. Ale słuchajcie, Bo jeszcze wróci do domu i przez coś sobie przypomni, przez telefon trzeci mecz. Jak ja se zwiążę, to ty se rozpuść, dobra, żebyśmy nie były takie same. A tu nuda. Po 20 minutach mnie pyta, którzy nasi? Z orzełkami. Aha, aha, aha. Po 30 minutach mnie pyta, ile jest. A ze mną ogląda od początku. To jej mówię 0, 0. To ona mnie pyta, dla kogo. Dopiero się wciągnęła gdzieś w 50 minucie. Ty, a powiedz, jak się ucieszyłem. Pusia, pytaj o wszystko. Powiedz mi, no pytaj, wszystko ci powiem. Ile ważą, ile zarabiają. No pytaj. Powiedz mi, kto to jest ten czarny, taki przystojny? A piłki nie kopnął ani raz. Przystojny? Który? Ten bez numeru z gwizdkiem. To jest sędzia, który mierzy czas. Twój wspólnik. To się obraziła i poszła i idź. A ja mam meczyki, inauguracja, pilocik. Francja z Senegalem. Słuchajcie, co pomyślałem, z czym do ludzi Senegalku? Przecież we Francji w piłkę gra taki chłopak jak ty 4,5 miliona. W Senegalu 23. Jedną piłką 7 lat. Słuchajcie, jak się skończył mecz, <laughs> Senegal zlał Francję, jak się ucieszyłem. Nie dlatego, żebym nie lubił Francji, no. Po ostatnich wydarzeniach. Tylko się ucieszyłem, że będą to mistrzostwa niespodzianek. Polska! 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 Słuchajcie! A propos! Pilocik! Wychodzą nasi! Polska, Korea! Uwielbiam ten odgłos. Mnie to koi bardziej niż Beethoven. Jak wyszli, słuchajcie, na rozgrzewkę, to byłem dumny, że jestem Polakiem. Nasi same dwumetrowe King Kongi. Takich przygotował przez 2 lata Angel. No nie wszystkich. 10 i na końcu Oli. No ale to każdy zespół jakąś maskotkę musi mieć. Ale reszta gladiatorzy z lewej 11. Z początku to myślałem, że to są te dzieci, co się z nimi wychodzi. Patrzę bliżej, <laughs> nie, to Korea! I se pomyślałem, no i z czym do ludzi mikroprocesorki? Polska was zmiecie w pył! Polska! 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 Słuchajcie, słuchajcie, jaka była różnica wzrostu, szczególnie jak stanęli do hymnów. O, a propos!
No nie no. Ale to nie o to chodzi. Słuchajcie, ale nam hymnik zaśpiewała. Czy jak wyszła, słuchajcie, jak wyszła, to się rozpłakałem. Nie, bo ja przez moment myślałem, że mi sąsiad przestawił antenę na dachu. Na festiwal w Opolu. Zawsze puszczali z taśmy, oszczędnie, bezpiecznie. Jak zaczęła, to tak strasznie płakałem. Nie, bo ja myślałem, że ona śpiewa, kiedy ranne wstają zorze. Ale słuchajcie no. Co pomyślałem, to nie jest taki zły pomysł. Gramy z gospodarzami, niech kobitka zaczyna od modlitwy. Ale to, że ja byłem zaskoczony, to nic. Ale jak zaskoczeni byli nasi. Ale to, że nasi byli zaskoczeni, to nic. Strasznie zaskoczona była Korea. Nie, bo oni myśleli, że to może ich. Wszyscy byli zaskoczeni. A tu jeszcze, słuchajcie, kamerka na lożę cesarską, a tam dziąg, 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 ding. Obok niego nasz cesarz. Ta śpiewa. Polska! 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 I słuchajcie! Słuchajcie, ta śpiewa, a ten z Korei na naszego cesarza, a nasz. O, taki mamy teraz hymn. Po reformie. Tak, po reformie, bo 4 razy wolniej. Ja już się od tego czasu zacząłem modlić, żeby tempo hymnu nie miało wpływu na tempo gry naszych. Czy jeszcze wtedy nie wiedziałem, że będzie miało. Słuchaj, ta śpiewa, druga zwrotka, trzecia. Ten z Korei, a this is wonderful, beautiful, beautiful. A nasz, a ja tej pani nie znam. Nigdy jej na oczy nie widziałem. Słuchajcie, Polska! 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 Słuchajcie, 3 minuty do meczu. SMS. Wszechwładny. Odbieram.
Proponujemy ci zabawę konkurs. 10-15 plus VAT. Które miejsce zajmie Polska w Mistrzostwach Świata? A pierwsze, B, drugie C, trzecie, D, czwarte.
No i które wcisnąłem? Pewnie, że A. Pół roku obiecywałem mi to gazety, że Polska będzie mistrzem. Płyń po drutach 10-15. Pomnóż panu fortunę. Tak. Pomnóż.
Już tej dychy nigdy w życiu na oczy nie widziałem. Stoi przed wami sponsor reprezentacji Polski. Minuta do meczu. Już się grzeją, a tu sąsiad mi puka w ścianę. Jeszcze nigdy nie zadzwonił, chytrus. XXI wiek, ten przez szklankę ze mną gada. Będzie pan oglądał? Co będę? Oglądam! Sąsiedzie, jedziemy! Opole, jedziemy! Minuta. Polska! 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 Słuchajcie, ja jeszcze ładnie śpiewam. Wyskoczyłem na balkonik i z bariery na całe osiedle. Do boju Polska! Sąsiad za ścianą. Nas nie dogoniat! Nas nie dogoniat! Show! Nas nie dogoniat! Polska! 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 Słuchajcie, ta nie dogoniat. Tylko kto kawo? Zaczyna się mecz, ja patrzę, a nasi patrzą, gdzie Korea? Tak ich zaskoczyli. Ja już nie chcę kobitki nudzić wynikami, bo co je to obchodzi? Słuchajcie, jak nas zlały te krasnale. 2-0 to już nie przegrywają Wyspy Owcze z Niemcami. Jakie my strasznie załamane. Sąsiad za ścianą. Bidny tak cierpiał, że myślałem, że się wygłupia. I już nie chcę kobitki zanudzać. Dostaję SMS 3 minuty po meczu.
Proponujemy zmianę regulaminu. 12,50 plus VAT. Czy Polska zdobędzie bramkę w Mistrzostwach Świata?
Nie pamiętam, co wcisnąłem. Słuchajcie, wiem, że się nastawiałem na Portugalię, to nas znali, zlali, jeszcze żeśmy niepotrzebnie wygrali z Ameryką. Się bałem, że nas z NATO wypierniczą. Wywalili naszych do domu. Jakie były strasznie załamane, jakie były strasznie załamane. Sąsiad myślałem, że horror ogląda. Dwumetrowy King Kong, było mi go bardziej żal niż siebie. 3 tygodnie trzymania kciuków, spojrzałem w telewizor w łazience i później w lusterko, to się sam sobie ukłoniłem. Co futbol robi z chłopu. Wiecie, co mnie jeszcze bardziej zdenerwowało niż porażka naszych? Drzwi od kuchni. I wychodzi Pusia, wyfiokowana. Obiadek dla mojego pieseczka. Nie jem! To wiecie, co miała czelność mnie zapytać? A co się stało?
Udusić, a żeby było bardziej elegancko, zmniejszyć dopływ tlenu. Ona nawet nie wie, co się stało. One dlatego statystycznie żyją 13 lat dłużej niż my. Taką konstrukcją jest kobieta. Nie wie, co się stało. Ci zaraz powiem, co się stało. Polska przegrała, a ona, ojej! Obiad nie jem, przegrała Polska, będę pościł. A do kiedy? Przez rok. To dla kogo mam gotować? Nie musisz, bez łaski. Trzasnęła drzwiami i wyszła. Nieraz tak trzaskała i wracała. Po 3 minutach drugimi. Po 3 minutach trzecimi. Od auta. I patrzę przez telefon i odjeżdża moje auto. Przez balkon, przez jaki telefon? Znaczy moje, no na mnie napisane, tam rzadko jeżdżę. Do mamuni jedzie. No i jedź! Bez łaski! Nie jesteś mi do niczego potrzebna. Tak się darłem, kaskader. Nie pozdrawiaj swojej matki ode mnie. Zabraniam! Słuchajcie, tak się darłem, że byłbym wypadł. 8. piętro to bym sobie walnął samobuja. Możesz jechać! Wiecie, czemu się tak darłem? Powiem wam. Powiem wam. Bo jak braliśmy ślub parę lat temu, to mi śpiewała codziennie do śniadania: mój piękny panie. No. A teraz parę lat minęło i tam jej prosto w oczy śpiewa. Nawet jej powieka nie drgnie. Już wiem, co zrobię. Zamienię cię na lepszy model. Cześć. Polska! Thank you.
Marcin Daniec! Wszystko już wiemy. Marcin Daniec.
Słuchajcie, jakby nie wy, to bym pomyślał, że mi bisa załatwił Bałtroczyk. Albo Krzysztof Jaśla. Kochani, krótko, bo przecież jeszcze miliardy niespodzianek. Mam do ciebie prośbę, młody. Obserwuję cię już od samego początku. I się nie śmiej, bo szału dostanę, rozumiesz? Co się śmiejesz, powiedz? Jesteś żonaty? A, no nie, no.
To dlatego się śmiejesz, no. Siedzi kawaler. <laughs> No jakie to śmieszne jest. Stary, mówię ci, nie śmiej się, bo się przekonasz, co to jest małżeństwo, bo widzę, że nie jesteś sam. Zobaczysz. Na razie to jest śmieszne. Stary, ostrzegam cię. Ożenisz się, od razu dostajesz na paluch tak zwany wykrywacz kłamstw i jesteś zdalnie sterowany. Masz tak zwanego GPS-a. Nie patrz na mnie, tylko na żonatych. Patrz, <laughs> jak posmutniał. No tak, młody. Mało tego. Trzy rzędy dalej za tobą siedzi taki lekuteńko przypruszony. Cztery, w kamizelce w scenie malucha. To się obejrzyj i zobacz. Jak będziesz miał tyle lat co pan, to się będziesz tak z siebie śmiał, jak on teraz z ciebie. Rozumiesz? No. Mało tego, młody. Już na drugi dzień po ślubie jedyna chwila wolności, balkonik. A nie będziesz palił, to w ogóle nie wyjdziesz, rozumiesz? No. Masz cały czas żonatego, obserwuj. A na dole, pod balkonem, kumple po rozwodach. I to rozpoznasz momentalnie. Na całe Opole bije blask i szczęście. I żonaty. Koledzy z dołu nie muszą wiedzieć, że się ożeniłeś i do ciebie jak co weekend. A ty? No to ci zaszyfrują, że miejsce spotkania jest w parku. W stepie szeroki. A ty co no, dochodzisz do filtra, twój czas już minął, musisz wracać. Ostatnia próba kolegów z dołu, czy jesteś kozakiem. Mój sokole, mój sokole, a ty na dół. I uwolnij mnie. Zapamiętaj. Cześć. Polska! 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 Uwielbiam tu być. Dzięki. Do zobaczenia kiedyś.
Marcin Daniec.
Dzięki.
Marcin Daniec.